Cześć, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z serii M E A Minecraft Extreme Adventures. Za mną znajduje się mój najnowszy projekt, projekt domu, na który czekaliście już bardzo, bardzo długo. Tak, zapewne czekalibyście jeszcze dłużej, jednak mamy wielką zmianę w serii, którą za chwilkę wam pokażę. trzy, dwa, jeden. Oto mój domek. Oto domek, tak, Roxa na szóstym sezonie Minecraft Extreme Adventures, który jak widzicie jest ogromny i wielkością jest porównywalny do naszej kopuły. Tak, oczywiście średnicą, rozumiecie. Kopuły z odcinka dziewięć osiemdziesiątego czwartego chyba. Dobrze, w takim razie zobaczcie, w końcu mogę wam to zaprezentować. F pięć. Jej, ogromny domek, ogrom miejsca i ogrom pracy. Jak widzicie, mamy tutaj bardzo dużo fikuśnych kształtów. Nie ma tutaj praktycznie żadnych prostych linii. Wszędzie są zaokrąglenia, nawet na schodach. E, po prostu tak, miazga. Hmm, myślę, że mogę nazwać to nawet jakimś innym stylem budowy. Nie wiem, możecie podsyłać pomysły. Bo jak widzicie, nie ma tutaj praktycznie żadnych prostych krawędzi. Wszystko jest zaokrąglone i ostatnio w takim czymś się lubuję, aby tego Minecrafta troszkę zaokrąglić. No dobrze, słuchajcie, pozwiedzam sobie troszkę, jednak jak widzicie, latam. Dokładnie. Jak to możliwe, Roxu? Czemu ty latasz? Czyżbyś miał tryb gry Creative? Hmm, no słuchajcie, oto jest właśnie ta wielka zmiana w M E A, którą chciałbym wam przedstawić. Zapewne będziemy mieli kilka zwolenników i zapewne kilka przeciwników. Zobaczcie, ten domek, który znajduje się tutaj przede mną, um, budowany był w osiemdziesięciu procentach na survivalu, a w dwudziestu procentach na creative'ie. Dokładnie. osiemdziesiąt procent budowy zajęło mi około sto dwadzieścia godzin. Te dwadzieścia procent budowy, które mi zostało, zajęło mi zaledwie dwie trzy godziny. Więc słuchajcie, to co widzicie tutaj, to domek budowany jednocześnie na survivalu i na creative'ie. Dlaczego tak zrobiłem? Otóż, słuchajcie, po namowie kilku osób i po przeczytaniu kilku komentarzy, kiedy M E A, kiedy Minecraft Extreme Adventures, postanowiłem wdrożyć wielką, wielką zmianę do serii mm, i zmienić tryb gry na Creative. Dlaczego? Słuchajcie. Ano dlatego, żebyście nie czekali miesiącami na odcinek, tylko zaledwie może tydzień albo krócej. Słuchajcie, to według mnie będzie zmianą na lepsze i zmianą na po prostu dobre. Ponieważ, ponieważ, ponieważ zbieranie surowców w tej serii podczas takiego budowy domku zajmuje mi około trzydzieści godzin. Tak, zebranie surowców na taki domek. Chyba że już mam wcześniej przygotowane, jednak tak czy inaczej musiałem je zebrać.
No i niestety trochę czasu to zajmuje. Powiem wam, że niepotrzebnie się męczę, gdyż wy, oglądając tą serię, zapewne czekacie na projekt, a nie na to, jak zbieram surowce. Tak, dokładnie. I oto właśnie jest projekt. To, co tutaj widzicie, to jest raczej ostatni odcinek, który jest budowany na survivalu w osiemdziesięciu procentach tego domku, a reszta projektów niestety będzie budowana na Creative'ie. Dobrze, w takim razie wrócimy jeszcze do tego pod koniec, ale obcho-, oprowadzę was teraz po domku. Tak, dokładnie. Zobaczcie, to jest wejście, taka wiecie, weranda, przedpokój, do którego sobie możemy wejść, rozgościć się i iść w prawo albo w lewo. Tak, tam dopiero buduję, to znaczy buduję. Powiem wam, że nie mam dokładnie pomysłu, co tam zrobić, um, a powiem wam pod koniec, co wymyśliłem dokładnie, bo w sumie już coś mi tam świta. Tutaj będzie wielka biblioteka, która jeszcze nie jest w sumie zrobiona, ale będzie. I specjalnie zostawiłem te dwa pokoiki, aby zostawić je na kolejne odcinki, albo zrobić coś innego, coś co wam powiem pod koniec odcinka. Dobra, lecimy dalej, lecimy dalej i tutaj mamy sobie windę, która prowadzi nas do góry albo szybko w dół. Oczywiście mam teraz latanie, więc mogę sobie tutaj przelecieć troszkę szybciej. I oto kolejne pomieszczenie, które budowane było w stu procentach na survivalu. Ewentualnie tą czaszkę sobie wyczaiłem i ender chesta chyba i jeszcze tego. E, słuchajcie, oto jest sypialnia. To jest zasłona. Jak widzicie tutaj mamy okno, łoże i wysoki, ogromny sufit, którego nawet nie, nie widzę końca. A nie jest tam. Dobra. Jak widzicie, to jest sypialnia troszkę w takich klimatach ponurych. Dlaczego? Powiem wam, że właśnie coś takiego chciałem zrobić. Nie chciałem zrobić milutkiej sypialni, tylko jakąś taką ponurą, coś co dodaje po prostu trochę klimatu. Tak, ale coś co dodaje klimatu zobaczycie dopiero na górze. Okej, dobra. W takim razie tak wygląda sypialnia. No i cóż, jak widzicie, bardzo dużo detali, e, więc e, projekt jest naprawdę, naprawdę dokończony i pod każdym względem tutaj e, profesjonalnie, że tak powiem, wykończony. Mm, I mamy tutaj dosłownie wszystko. Tak, mamy tutaj wszystko, co potrzeba do życia, prócz farm i ewentualnie drewna, czy coś takiego. Farmy jeszcze będą na górze i drewno także. Domek w sumie jest zapełniony w siedemdziesięciu procentach, jeszcze te trzydzieści procent, e, muszę po prostu zabudować. Ale to cóż, zostaje troszkę miejsca na inne projekty. Dobra, mam tutaj farmy. Farmę chlebka i farmę marchewek. Dokładnie, farmę marchewek i farmę chlebka. I oczywiście wielki, ogromny taras, na który sobie możemy wyjść i pooglądać widoczki, aż coś zmienię czas. Proszę bardzo. Tak, normalnie magia Roxu, Mea, Creative, no, no szok, co nie?
Ale niestety, niestety, niestety. Stety czy niestety, powiem wam, że raczej stety, gdyż według mnie to jest zmiana na lepsze. Dobrze, słuchajcie, mam tutaj kolejne drzewka. Tak, to są drzewka, e, które jak widzicie tworzą las. Tak, możemy sobie tutaj przyjść z siekierką i sobie skopać. Ju, tak, skakałem stąd i chyba stąd doskoczę do basenu. Chociaż nie jestem pewien. <laughs> Dobra, lecimy dalej, bo tutaj w sumie nic ciekawego nie ma. Chciałem nawet cave'y robić, takie inne bajery, ale nie zrobiłem. Dobra, to jest według mnie miejsce jedno z moich ulubionych w tej całym e, domku, gdyż takiego czegoś jeszcze nie budowałem i nigdy nie tworzyłem, ale echo tutaj jest, cholera. Tak, jak, jak słyszycie, nawet mamy echo na basenie. <laughs> Słuchajcie, oto jest basen. Jeden wielki podłużny basen. Ten basen zajmuje około dziesięć do piętnastu procent objętości całego domku. A jak widzicie, jest ogromny, więc myślę, że mogę sobie pozwolić nawet na takie pomieszczenia. Zobaczcie, ogromny basen, który według mnie jest projektem fajnym i powiem wam, że nie sądziłem, że będę miał taką radochę z tego, że wybudowałem basen w moim domku. Powiem wam, że to wygląda całkiem sympatycznie i naprawdę sprawia klimat, że jakby naprawdę był w jakimś basenie i sobie pływał, w jakimś luksusowym domku. Mm. I po prostu taki jeden mały bajer. Zawsze mi pisaliście: Roxu, zbuduj basen, Roxu, zbuduj basen, jakiś tam nowy projekt. Um, I oczywiście zbudowałem, jednak nie jest to jakiś mega ogromny basen. To miała być tablica wyników. Haha, dobra. E, myślę, że mogę dać wam chrapkę na kolejny odcinek. Będzie to lodowy pałac, tak, który będzie już niebawem, na biomie śnieżnym. Um, I będzie to lodowe zamczysko. Tak. Na Creative zapewne zajmie mi to z tydzień. E, bez zbierania surowców i bez po prostu zabawy z jakimiś tam bajerami. O, muszę iść do kopalni zebrać surowce. A oto jest strych, na którym, jak słyszycie, jest bardzo wietrznie, gdyż jesteśmy na samej górze naszej hacjenty. Tak, jesteśmy na samej górze i mamy tutaj skarby. Jak zapewne wiecie, na strychu możemy znaleźć skarby. Tak, skarby, albo jak to woli, śmieci. Jakieś skrzynki, kurde, pochowane po jakichś pradziadkach, dziadkach. Zaraz zobaczymy, czy są tu jakieś skarby. No tak. Na strychu muszą być jakieś skarby. Przynajmniej zawsze ja znajdowałem skarby w dzieciństwie na strychu. Ha. O, proszę, mamy skarb. Lola. <laughs> Oh my god, dobrze. E, w takim razie powiem wam, że pomysł strychu bardzo mi się podoba. Jest taki inny i taki, taki, taki dość tajemniczy, taki mroczny, rozumiecie. Hiu. Hmm, mam dziwną wodę, gdyż gram na shaderach i nie wiem, co się dzieje. Wow, basen. Basen także budowany na survivalu, schodki budowane na survivalu i cały szkielet budowany na survivalu. Więc to, co jest tylko na creative, to w sumie kilka pokoi, gdyż sypialnia także była na survivalu. E, basen, strych i jeszcze tam niedokończony jeden pokój. Uff, dobrze.
Lecimy na dół, gdyż to już tutaj w sumie praktycznie wszystko. Jeszcze jest jeden pokój z owcami, ze świniami i z innymi bajerami, tam mam magazyn, ale wam go nie pokażę, gdyż jeszcze nie jest skończony. Dobrze, słuchajcie, i teraz jeszcze jeden pomysł na, mm, że tak powiem, udoskonalenie tej serii. Otóż, słuchajcie, em, jak widzicie, mamy tutaj niedokończony projekt, niedokończony dom. Czasami będę pozostawiał takie projekty, które nie są do końca skończone, na przykład teraz, jak widzicie, domek nie jest w stu procentach skończony. I właśnie w takich projektach, nie wiem, takie odcinki może będą wydawane co trzy, co dwa. W takich projektach mogę wam dać zapis gry na płaskim świecie, a wy ten domek dokończycie, tak abyście mieli udział także w tej serii mm, i po prostu jakąś frajdę. Oczywiście ja te domki każde będę sprawdzał i oceniał, a jeżeli chcecie je zgłaszać, to odpowiedź dajecie do na przykład tego filmu. I teraz pytanie, czy, taka ser-, czy taką serię byście chcieli. Na przykład ja wam udostępniam taki domek, a wy po prostu go udoskonalacie. Tak, oczywiście będzie nick takiego gracza i oczywiście jakieś polecenie go, aby na tym YouTubie także miał szansę jako tako zabłysnąć. Tak, chciałbym wam także właśnie pomóc. E, mam już swoją serię, wszechstronną serię, w której tam was polecam, jednak kto wie, może do serii M E A także mm, takie coś by się sprawdziło. Tak, możecie napisać, e, teraz w komentarzu, czy chcecie takie coś, czy nie. Tak, to już wasz wybór. Zobaczymy, jak tam komentarze będą. I teraz jeszcze na końcu chciałbym was przekonać do tego, iż seria Minecraft Extreme Adventures na Creative rzeczywiście będzie lepsza. Em, po pierwsze, projekty będą pojawiać się zapewne częściej. Na pewno, dużo częściej. Myślę, że jeżeli mam taką świadomość, że nie muszę chodzić do kopalni i zbierać tych surowców, co mnie zawsze przygnębiało troszkę, e, pomoże mi uwinąć się z projektem szybciej. Ten domek myślę, żebym, jeżeli bym się spiął, zbudował nawet w trzy dni, jednak po prostu nie jestem takim no-life'em i cały czas nie siedzę przed komputerem. Więc nawet taki projekt, em, na Creative budowałbym pewnie z tydzień. Jednak oczywiście to jest ogromny projekt i nie zawsze będę taki w M E A budował, więc kolejny projekt, jakim będzie Lodowy Pałac, zapewne pojawi się za tydzień. Tak, a nie za dwa miesiące jak teraz, bo to jest naprawdę troszkę wkurzające dla mnie i dla was, gdyż dostaję bardzo dużo komentarzy i pytań, kiedy M E A, kiedy M E A, a ja muszę mówić, że chodzę po kopalni i zbieram węgiel na przepalenie stone'a. Tak, powiem wam, że rozmawiałem już z kilkoma widzami, z kilka osobami i podsunęło mi pomysł, żeby rzeczywiście zmienić tą serię na Creative i rzeczywiście się nie męczyć. Tak. I według mnie to jest bardzo dobry pomysł i są tutaj same plusy, chociaż jest jeden minus, że jak zawsze wiecie, ta seria była na survivalu i to troszkę dodawało tego plusa, że zbierałem wszystkie te surowce i to wszystko dla was budowałem na żywca. Budowałem jakieś tam, wiecie, um, podpórki z dirta i tym podobne.
Jednak myślę, że można to uznać, że pierwszy mega wielki sezon sto odcinków było na Survivalu, a teraz na Creativie. Pokazałem wam, co potrafię na Survivalu, więc pozwólcie mi pokazać, co potrafię na Creativie, rozwinąć swoje skrzydła. Dobrze. W takim razie będę się z wami żegnał. Niestety dość krótki odcinek, jednak chciałbym go wysłać dzisiaj troszkę prędzej, ponieważ mam dość wolne łącze internetowe, ale nie martwcie się, nie martwcie się, niedługo już kolejny odcinek. Tak, w sumie dzisiaj styknęło mi sto tysięcy widzów. Nagrywam to, kiedy mam już chyba sto tysięcy sto <laughs> widzów, sto tysięcy sto widzów. Mm, I to jest naprawdę coś niesamowitego i oczywiście pojawi się specjal, w którym będziecie mogli wygrać gry, które sami wybierzecie. Więc jeżeli chcecie Skyrima, to sobie wygracie Skyrima, jeżeli Minecrafta, to Minecrafta, jeżeli Cuba, to Cuba. Tak, nie będziecie musieli w sumie nic robić, tylko zostawić pewien komentarz, który także mi da znać coś ciekawego. Więc zobaczycie już w sumie e, jutro bądź pojutrze pojawi się ten specjal. E, mam pewne plany, jak go nakręcić, jednak nie wiem, czy to mi się uda, gdyż potrzebuję chyba nawet zgody mm, władz tego, no, mojego miasta, żeby to zrobić, ale zobaczymy, zobaczymy, zobaczymy. Dobrze, w takim razie do usłyszenia i dziękuję wam bardzo serdecznie za sto tysięcy widzów i za oglądanie tego odcinka. Tak, pamiętajcie, co macie napisać w komentarzach. Pamiętajcie, pamiętajcie. Dobrze, cześć i do usłyszenia. Hej!